Zapraszamy na flesz najważniejszych wydarzeń dzisiejszego dnia. Resztę wiadomości z naszego regionu znajdziecie na naszej stronie www.silesia24.pl. Jeżeli ten materiał będzie Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Kamil Durczok nie udziela się w mediach tradycyjnych od dłuższego czasu. Za to jest aktywny na Twitterze, gdzie regularnie komentuje wydarzenia na polskiej scenie politycznej. Tym razem odniósł się do afery związanej z wyciekiem korespondencji z prywatnego maila Michała Dworczyka. Jak informowaliśmy już jakiś czas temu, doszło do włamania na prywatny adres e-mail szefa kancelarii premiera Michała Dworczyka. Minister zapewnił, że żadne poufne dane nie znajdowały się na rzeczonej skrzynce. Tymczasem na rosyjskiej platformie Telegram regularnie publikowane są wiadomości, które mają rzekomo pochodzić ze skrzynki e-mail Dworczyka. Sam minister twierdzi, że część wiadomości została spreparowana. Wśród nich jest informacja o tym, że rząd miał planować użycie wojska w celu uspokojenia nastrojów społecznych podczas fali strajku kobiet, która przeszła przez Polskę. Na dzisiaj zaplanowano niejawne posiedzenie Sejmu, na którym ma zostać omówiona cała sytuacja. Tymczasem Kamil Durczok postanowił skomentować tę aferę na Twitterze. Stwierdził, że w każdym normalnym kraju doszłoby do dymisji rządu, ale nie u nas, ponieważ nie jesteśmy normalni. Czy naprawdę nikt nie rozumie, że po takim wycieku korespondencji w każdym normalnym kraju rząd natychmiast podaje się do dymisji? No, ale my nie jesteśmy normalnym krajem. My jesteśmy... I to, jacy jesteśmy, znajdziecie na naszej stronie Silesia24 w oryginalnej pisowni Kamila Durczoka. Do tragicznego w skutkach zdarzenia doszło we wtorek 15 czerwca w bytomskiej dzielnicy Rozbark. W stawie przy ulicy Kędzierzyńskiej utonął 32-letni mężczyzna. O godzinie 12:28 15 czerwca Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Bytomiu przyjęła zgłoszenie o utonięciu na stawie przy ulicy Kędzierzyńskiej. Na miejsce oprócz zastępów JRG Bytom zadysponowano specjalistyczną grupę ratownictwa wodno-nurkowego z Bytomia. Po przybyciu na miejsce zdarzenia otrzymano informację od obecnych na miejscu świadków, że mężczyzna, który przebywał w stawie nieprzeznaczonym do kąpieli, nie dopłynął do brzegu. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia i sprawdzeniu linii brzegowej. Jednocześnie członkowie SGRWN przystąpili do przeszukania akwenu specjalistycznym sonarem. Wskazane miejsce około 20 metrów od brzegu sprawdził nurek i wydobył poszkodowanego, który został przekazany obecnemu na miejscu zespołowi ratownictwa medycznego. Zespół ratownictwa medycznego po przeprowadzeniu czynności medycznych odstąpił od dalszych działań, stwierdzając zgon poszkodowanego, poinformowała Komenda Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Bytomiu. Zderzenie ciężarówki z samochodem osobowym w Częstochowie. Do zdarzenia doszło w środę 16 czerwca po godzinie 5 rano na popularnej Gierkówce na wysokości dzielnicy Wrzosowiak w Częstochowie. Do kolizji samochodu osobowego i ciężarówki doszło na drodze w kierunku Warszawy. Prawdopodobnie w wyniku nieostrożnej zmiany pasa ruchu.